Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego na wernisażu wystawy, międzynarodowej wystawy pokonkursowej Satyrykon Legnica dwa tysiące dziewiętnaście, czterdziesta druga edycja. Już po raz piąty, odkąd ponownie nawiązaliśmy współpracę tutaj gości w Muzeum Karykatury. Cieszę się, bo jest to taka premiera warszawska tej, tej ekspozycji zaraz po prezentacji legnickiej. dwa tysiące artystów nadesłało swoje prace do konkursu. Ostatecznie jury na wystawę wybrało tych prac około dwieście. Witam bardzo serdecznie organizatorów konkursu i wystawy, panią Elżbietę Pietraszko z Fundacji Kulturalno-Społecznej Satyrykon i pana dyrektora Grzegorza Szczepaniaka z Legnickiego Centrum Kultury. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dwie kategorie w tym roku, jak co roku satyra i żart. I w tym roku temat stop, który, jak Państwo na pewno zwróciliście tutaj uwagę na, na rysunki, no skłonił artystów do różnorodnych interpretacji związanych z tym hasłem, zarówno politycznych, jak i społecznych, obyczajowych, ekologicznych. Nagrodą Muzeum Karykatury wyróżniliśmy właśnie taką ekologiczną koncepcję interpretacji tego tematu. Laureatem naszej nagrody został pan Filip Ciślak. Natomiast Grand Prix tegoroczne trafiło do Seyeda Ali Miraee z Iranu, a w poszczególnych kategoriach zdobyli Sajad Rafeei z Iranu, Szymon Szymankiewicz, Polska, Nika Jaworowska-Duchlińska, Polska, Andrzej Popow, Rosja, Jerzy Głuszek, Polska. Natomiast w dziale satyra i żart Michał Majewski z Ukrainy, Sergiej Sicienko z Izraela, Siergiej Belozerow z Rosji, Shanrok Hajdari reprezentujący Francję i Oleg Dergaczow w tej chwili reprezentujący Kanadę.
Muzeum Karykatury i Satyrykon to jak brat i siostra, myślę, filary polskiej satyry. I oby tak było zawsze, abyśmy zawsze mogli współpracować i być obecni tutaj, tak jak muzeum z radością zawsze gościmy, witamy w Legnicy. Proszę Państwa, do wystawy jeszcze wrócimy, a teraz pozwólcie Państwo, że coś Satyrykonowego oczywiście, ale też wyjątkowego dla nas. Od kilku lat mamy zaszczyt, przyjemność przyznawać bardzo szczególną nagrodę. Nagroda dla ludzi, którzy nie mają oporów, żeby mówić rzeczy wprost, jak jest, żeby troszeczkę nam powiedzieć i pokazać, słuchajcie, ale zastanówcie się nad sobą, bo to, co robicie, to może nie jest do końca fajne, albo wręcz przeciwnie, mówią, słuchajcie, jesteście świetni. Ludzie, którzy nie idą na tanie, łatwe kompromisy, a do tego świetni artyści, ludzie absolutnie wyjątkowi. Ta nagroda, jak Państwo być może już pamiętają, kojarzą, to legnickie szpile, szpile Satyrykonu. Całą rzeszę już mamy fantastycznych nagrodzonych osób. Nie wszystkie niestety są z nami, bo już i pan Wojciech Młynarski na przykład odszedł, ale on tak naprawdę zostaje w naszym sercu, jest w naszym sercu, cieszymy się, że ta nagroda do niego trafiła i wiemy, że on również się nią bardzo cieszył. W tym roku bardzo burzliwe obrady. Państwo pozwolicie, że skorzystam z ściągi kapituły, ponieważ ta kapituła pracuje w taki dość skomplikowany sposób. Najpierw wymyślamy, kogo chcielibyśmy nagrodzić tymi nagrodami, uzasadniamy to, a później właśnie między sobą przy pomocy elektronicznych mediów dyskutujemy i, i próbujemy tych najlepszych wskazać, naszym zdaniem oczywiście. I w tej kapitule znaleźli się Artur Andrus, Magda Czapińska, Jerzy Kisielewski, Jarosław Mikołajewski, Henryk Sawka i moja skromna osoba. I po tych dyskusjach, po tych wszystkich naszych utarczkach, przekonywaniach i głosowaniach okazało się, że mamy rzeczywiście fantastyczną ekipę ludzi, których można nagrodzić, ale wśród nich najwięcej głosów zebrali pan Andrzej Poniedzielski za twórczy pesymizm i tu myślę, że żadnego więcej komentarza nie trzeba, oraz obecny z nami, zapraszam panie Piotrze, pan Piotr Bukartyk za trzymanie ręki na pulsie wydarzeń i komentowanie ich piosenkami radiowymi. Proszę Państwa, dla mnie to jest szczególna, szczególna chwila, ponieważ ja uwielbiam twórczość pana Piotra. Nigdy nie miałem okazji się z nim spotkać i porozmawiać, choć kiedyś na korytarzu w Trójce żeśmy się minęli, ale to ja patrzyłem, ojej, Bukartyk przeszedł, a pan Piotr po prostu szedł do swoich spraw. Teraz mam nadzieję, że, że zostanę zapamiętany chociaż na pięć minut. I mamy pani Elu. No. Pani Ela Pietraszko.
Pani Elu.
Pani Elu, Aniele, dziękuję pięknie. Bardzo dziękuję. Mam jeszcze list od Andrzeja. Dziękuję serdecznie.
To właśnie, zaraz przejdziemy, bo proszę Państwa, <laughs> proszę Państwa, szpila Satyrykonu, ona zobowiązuje, panie Piotrze, więc nie schodzimy z bardzo wysokiego pułapu i cały czas, cały czas prosimy, żeby ją kuć w te wszystkie nasze przywary i problemy, z, który, z którymi się na co dzień borykamy i, i żeby nasza rzeczywistość stawała się lepsza.
To mój rozmiar jest.
Pan Andrzej Poniedzielski, myśmy się praktycznie minęli po drodze, bo on dzisiaj jest na Dolnym Śląsku, ale wiem, że ma pan Piotr niespodziankę w związku z tym, z tą nagrodą dla pana Andrzeja. Bardzo proszę.
Tak. Dzień dobry Państwu. Kolega wysłał list, bo jesteśmy grajkami również, więc pracujemy i, i, i jego losy rzuciły gdzieś tam właśnie na Dolny Śląsk, natomiast wysłał mi gołębiem list, ja tego gołębia trzymam w komórce, zidentyfikuję palec i już Państwu czytam. Nie jest do rymu, brzmi tak. Dziękuję za tę szpilę. Traktuję ją jako owszem wyraz uznania, ale i zobowiązania. I zobowiązuję się do stosowania szpili owej zgodnie z przeznaczeniem względem wiecznie nabrzmiewającego balonu głupoty, przybierającej w szczególnych przypadkach postać dumy, a w jeszcze szczególniejszych narodowej. Andrzej Poniedzielski. I ja się podpisuję również. Aha, no jest jeszcze postscriptum. Bardzo dziękuję pani Elżbiecie Pietraszko, która zaprosiła mnie kiedyś do jury Satyrykonu i zwróciła uwagę, zwróciła tym moją uwagę na możliwość wypowiedzi bardziej lakonicznej niż moja. Jak słychać, dzięki uprzejmości Piotrka myślę o tym, aha, Piotrkowi jeszcze. Dziękuję, że zgodził się na to, co robi w tej chwili. No i mamy teraz razem parę szpil i już jesteśmy umówieni, potwierdzam, na wspólny spacer z użyciem tychże jesienią po Żoliborzu. Dziękujemy. Ja przekażę. Schowam to gdzieś tak.
Teraz będzie łatwiej panu chodzić, jak pan ma dwie.
Tak. Ja po prostu, Andrzej, to jest trochę większy rozmiar, tak to więc ja je trochę dla niego rozchodzę i będziemy nosić się na zmianę. Pięknie dziękuję w imieniu swoim i kolegi Państwu, Państwu również.
Jak zwykle obserwowałem pracę jury. Po raz kolejny to jury nie było, nie wywoływało nazbyt wielkich emocji, tak jak to bywało w latach wcześniejszych, kiedy na przykład jurorem był pan Wojtek Chmurzyński. Jak to o nim wspominam nie przez przypadek. Odszedł od nas w tym roku. Przez wiele, wiele lat właśnie Wojtek Satyrykon zapraszał do muzeum. Bardzo nam go brakuje, ale myślę, że jego dobry duch i, I ta czasami taka krnąbrna postawa będzie nas wszystkich napędzać do tego, żebyśmy po prostu byli lepsi, żebyśmy po prostu, po prostu byli w sztuce, bo my tego i sobie, i Państwu życzę, żeby ta sztuka była w naszym życiu, bo ona jest bardzo ważna.
Bo raczej o rysunkach trudno się opowiada. Poza tym każdy z nas ma swój subiektywny świat, swoje własne odczucia. W tym roku tematem, który towarzyszy satyrze i żartowi, to jest stała kategoria, jest znak stop. Dlatego znak stop, bo nadawaliśmy różne tematy, które towarzyszyły poszczególnym edycjom, bo świat chyba nas coraz bardziej niepokoi, jest wiele niepokojących zjawisk, które często bagatelizujemy i to, co nas napawa takim lękiem, strachem, to właśnie artyści, których misją jest wstrząsanie ludźmi, bo satyra jest lustrem czasu, właśnie próbują odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest ten stop, na co musimy zwrócić uwagę i żeby to, co oni pokazali, wywołało jakąś refleksję.
Jest wśród nas wiele wspaniałych osób. Myślę, że pan Stanisław Tym przyjmie powitanie w ich imieniu. Dziękujemy, że pan znalazł czas i przyszedł. Pan Stanisław Tym.
Przystępujemy do tradycyjnego pęknięcia wystawy. Poproszę panią Elę Pietraszko. Szanowni Państwo, wystawę Satyrykon Legnica dwa tysiące dziewiętnaście w Muzeum Karykatury uważam za otwartą. Zapraszam Państwa na lampkę wina.